Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat i zapraszam na moją kolejną prezentację właśnie tego komiksu, Rodzina z domu la-, dla lalek. Słuchajcie, ostatnio prezentowałem Wam kosz pełen głów od Joe Hilla, Hill House Comics, czyli z tej serii. To jest drugi tom wydany u nas w Polsce. Ja posiadam wszystkie pięć, no a pod wpływem, że tak powiem, chwili postanowiłem nagrać kolejną, kolejny komiks z tej serii. Spodobał mi się tamten komiks i od razu przeczytałem sobie drugi. Drugi komiks, no i chciałem co nieco o nim Wam opowiedzieć. Tak jak widzicie, okładka wygląda bardzo fajnie. Mamy naszą główną bohaterkę Alice oraz tytułowy domek, w którym ona się bawi. Komiks jest z edycji D C Black Label. Tak wygląda grzbiet i tak tył. Komiks jest tylko dla dorosłych. Cena okładkowa, kiedy kupowałem, była sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, o czym jest ten komiks? Już Wam mówię. Otwieramy. Naszą główną bohaterką jest właśnie tytułowa dziewczynka. Dziewczynka. Akcja tego komiksu dzieje się w Anglii. W Anglii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Powiem Wam od razu, że mamy tutaj różne przeskoki czasowe. To znaczy mamy przeskoki w przeszłość i w przyszłość. W późniejszej części komiksu będzie tak, że jako Alice już będzie dorosłą kobietą. Ale dojdziemy do tego. Nasza tytułowa tutaj jeszcze jako mała dziewczynka mieszka sobie z rodzicami wraz w domu w jakimś w Anglii. No i dostaje tutaj pewnego dnia przesyłkę, w którym właśnie jest tytułowy domek dla lalek, do, dla, dla lalek. Przesyłka ta dostaje od jej ciotki. Ciotki, która zapisała jej w testamencie właśnie ten domek. Początkowo rodzice tutaj, y, no nie godzą się zbytnio, a prz-, przeważnie, y, mąż. Mąż po prostu chce ten dom sprzedać, chce sprzedać, gdyż jest to antyk, antyk, na którym można zarobić. Ale żona tego mężczyzny i córka, y, jednak zgadza się, bo mówi, bo to jest przepisane dla niej, więc to zostanie ten komiks, ten, zostanie ten domek po prostu dla niej, dla zabawy. Niechętnie, bo niechętnie, ale rodzice się godzą. Słuchajcie, już na samym początku komiksu da się tutaj wyczuć, że w tym domu źle się dzieje. To znaczy między małżonkami jest źle po prostu. Mąż nie pracuje. Jest także tutaj przemoc domowa, przemoc domowa na żonie. Dziewczynka jest tego wszystkiemu świadkiem. Ona z tego wszystkiego się przygląda. Jest bardzo smutna i przygnębiona, widząc to wszystko. Jedynym jej takim pocieszeniem właśnie staje się tytułowy domek dla lalek. Tutaj jest taka, widzicie, sytuacja nawet, gdzie dziewczynka przychodzi do swojej mamy i chce, żeby się z nią pobawiła. Widzicie, ona tutaj nawet ma sińce pod oczami.
Gdyż po prostu od tego mężczyzny, od swojego ojca, no dostaje, że tak powiem, niestety, ale łomot. Akcja tego komiksu dzieje się także tutaj w przeszłości, ale ja tutaj nie chcę wam o tym nic mówić, gdyż ma to właśnie istotny wpływ na dalszą część fabuły i wam tutaj bym za dużo powiedział, ale bardzo są ciekawe takie te właśnie retrospekcje. Słuchajcie, pewnego razu dziewczynka jest bardzo smutna, naprawdę jest bardzo przygnębiona, podchodzi do tego domku, płacze przed nim. No i z tego domku wychodzi taka jedna z tych tytułowych laleczek. Laleczek, która mówi, że po wypowiedzeniu pewnych słów magicznych ona trafi tam do ich domu, zmieści się do ich poziomu małego, malutkiego, no i trafi do ich domu. No i ona tam właśnie wypowiada te magiczne słowa, no i trafia do tytułowej rodziny. Spójrzcie, tu jest właśnie ta cała rodzina. Dlatego nie chcę wam powiedzieć yy, właśnie, co się dzieje tam w odległej przyszłości, takie są retrospekcje. Dlatego, gdyż to ma to związek właśnie z tą tytułowymi laleczkami, a ma to istotny wpływ dla, dla fabuły, a ja nie chcę wam tutaj tego zdradzać. Słuchajcie, dziewczynka jest w tym domku, zapoznaje się tu z wszystkimi i bardzo po prostu jest tam wszystko fajnie, ładnie, wiecie, tak ona jest ucieszona, ale yy, dziewczynka dowiaduje się o pewnym takim jakby pokoju, czarnym pokoju, w czarnym pokoju, który może się tylko otworzyć, kiedy sam ją wezwie, jakby tą osobę, która tam będzie, ten pokój sam ją wezwie, może wezwać. No i dziewczynka długo nie musi czekać, gdyż ten, właśnie te głosy z tego pokoju wzywają ją. Wzywają ją i mówią, że mogą zakończyć się, że tak powiem, cierpienia, których doświadcza, których widzi ze strony ojca. Yy, może, może bardzo szybko się zakończyć, ale w zamian będzie musiała zamieszkać na stałe w tytułowym domku dla lalek. Dziewczynka się tutaj nie godzi yy, na to, no i zostaje jakby wyrzucona z tego domku z powrotem. I to jakby taka jest jedna jej szansa zmarnowana. I powiem wam, że na tym zakończę pierwszy rzecz wam mówić, gdyż na następnej stronie dzieje się rzecz, rzecz, która naprawdę mnie zszokowała, yy, której bym się nie spodziewał po prostu. I więcej wam nic nie powiem. Później, za jakiś czas, akcja przenosi się właśnie do sierocińca. Do sierocińca, gdzie nasza tytułowa bohaterka trafia. Dlaczego tu trafiła? To też zostawię dla was. Poznaje ona tutaj tylko grupę takich dziewczynek, grupę dziewczynek. W tej, tej grupie dziewczynek jest jedna, która po prostu ją tutaj gnębi, że tak powiem. Gnębi ją cały czas, znęca się nad nią. Tu znowu doświadcza ona po prostu nieprzyjemnych przeżyć w swoim życiu, nasza tytułowa bohaterka Alice. Jest też tutaj taka pewna sytuacja, gdzie ta dziewczyna, która ją gnębi, ona słyszy, jak Alice przemawia do tego domku i ona się zmiesza. Postanawia zrobić to samo, no ale niestety yy, po prostu ten dom jakby wybiera tylko osoby, których chce, żeby ona ta, które tam trafiły, ale nigdy nie odmawia. Dziewczynka jednak wymawia te słowa, ta zła, która się znęca nad Alice, i trafia, no i ona się staje tak jakby, ona zostaje jakby opętana przez takie zło.
Opętana przez takie zło, które po prostu ona później będzie miała istotny wpływ na końcu, ale tu też wam nie powiem, o co chodzi. Słuchajcie, cały ten komiks w ogóle jest bardzo smutny, powiem wam, bardzo smutny, bardzo taki dołujący, ale akurat bardzo klimatyczny przez to mianowicie też jest. Bardzo taki, powiedziałbym, nastawiony troszeczkę psychologicznie, gdyż nasza główna bohaterka bardzo wiele w swoim życiu doznaje no, złych doświadczeń, tak samo za młodu, jak i w późniejszej części komiksu. W późniejszej części komiksu także doświadczy bardzo, no kurczę, powiem wam, naprawdę dołującej i bardzo smutnej, współczującej sytuacji, która zostaje, będzie na niej, ta sytuacja do, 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 doświadczenia oraz na jej córce, bo ona później też będzie miała córkę, no ale tutaj już wam nie powiem, co to za sytuacja. Zaraz wam tutaj właśnie akurat pominę w ogóle ten fragment, żeby wam nie zdradzać. O dobra, tu już wam nie pokażę. Słuchajcie, kreska tego komiksu, kreska tego komiksu, no kurde, powiem wam, że naprawdę nie jest jakoś super, jakaś nie wiadomo, idealne, ładnie, ale yy, wszystko doskonale współgra, kurczę, tu wam nie pokażę, doskonale współgra yy, z, w ogóle z klimatem tego horroru. Tak jak wrócę na chwilkę, yy, wcześniej ten Joe Kosz pełen głów wam prezentowałem i mi się tamten komiks też jak najbardziej podobał, ale powiem wam, że tutaj w tym komiksie klimat to jest naprawdę świetny, naprawdę świetny. Ja, kurde, no normalnie powiem wam, że ten komiks jest taki w pewien sposób dołujący, ale w taki dołujący, już się powtarzam, dołujący, że pasuje po prostu do tego klimatu, do tej historii. Dziewczynka, która ta Alice, później już dorosła, w swoim życiu naprawdę doświadcza bardzo zł- wiele złego. Koniec tego komiksu, powiem wam, warto też nadmienić, jeszcze wam zatrzymam się, zatrzymam, widzicie? O takich ilustracjach zaczynają nam się zeszyty. Kurde, bardzo fajnie to wygląda, bardzo ładnie, jak takie obrazy. Słuchajcie, dziewczynka nasza naprawdę bardzo wiele doświadcza w swoim życiu złego. To się naprawdę czuje, to się naprawdę czuje, czytając ten komiks. I jak ta historia się zakończy, czy dobrze, czy źle, zostawię to oczywiście wam i oczywiście wam nie powiem. Powiem wam tylko tylko, że ona dostanie jakby drugą szansę. Więcej wam nie zdradzę. Zaraz będziemy się tutaj zbliżali do końca komiksu. Już to już tutaj wam ostatniego zeszytu nie chcę pokazywać. Po prostu przelecę tak trochę szybciej, żeby wam nie zdradzić. Ale naprawdę końcówka tego komiksu też mi... Czy mi się podobała w ogóle końcówka? Właśnie, od tego muszę zacząć. Słuchajcie, yy, powiem wam tak. Jeżeli mam być z wami szczery, spodziewałem się trochę czegoś innego. Innej końcówki. Oczywiście, kurde, no...
Jest usatysfakcjonująca ta końcówka, ale spodziewałem się ja czegoś innego. Ale ogólnie rzecz biorąc, jako całość komiksu, moim zdaniem jest bardzo dobry. Jakbym miał, jakbym miał oceniać, w moim oczywiście odczuciu, od zera do dziesięciu dałbym dziewięć, dziewięć, mocne dziewięć. Słuchajcie, jesteśmy przy galerii. W ogóle same galerie, spójrzcie, jak to wygląda. Demoniczne, słuchaj, takie, słuchajcie, no takie przerażające naprawdę, bo tutaj także są demoniczne sprawy. Spójrzcie, no też też przerażające są te okładki, prawda? No ale takie są horrory, prawda? Także nie ma co się dziwić. Mamy troszeczkę tutaj jeszcze do poczytania sobie wywiadów. To zostawię wam. Słuchajcie, no i czy warto kupić ten komiks, czy warto go przeczytać? No w moim odczuciu jak najbardziej warto. Tak jak wcześniej mówiłem wam, pokazywałem wam, prezentowałem wam ten komiks, podobał mi się. Nie powiem, że mi się podobał, ale troszeczkę ten motyw z takimi gadającymi głowami i tam troszeczkę był taki środek, który troszeczkę był przegadany. No były w tym minusie, komiksie też minusy w tym. Także w tym praktycznie ich ja, ja nie znajduję. Mówię, to są tylko i wyłącznie moje subiektywne odczucia. Każdy oczywiście może inaczej odebrać ten komiks, ale ja bym naprawdę wam polecił, jeżeli go jeszcze nie czytaliście, lubicie horror, troszeczkę taki no, depresyjny bym powiedział, bo mi naprawdę szkoda była tej głównej bohaterki za to, że miała tyle, że tyle wycierpiała w swoim życiu, powiem wam, bo naprawdę dużo wycierpiała. No i kurde, bardzo bym chciał wam powiedzieć, jak ta się historia się zakończyła. Bardzo chciałem wam powiedzieć, ale nie mogę wam powiedzieć, no bo kurde, no popsuję wam całą zabawę. Także słuchajcie, czy, jeśli nie czytaliście, lubicie horrory, jak najbardziej możecie spróbować, możecie kupić. Myślę, że będziecie zadowoleni. Napiszcie w komentarzach, czy czytaliście ten komiks, czy zamierzacie, czy, czy wam się też podobał, o ile czytaliście. I na tym chyba już skończę. Możecie mój film polubić, udostępnić, subskrybować oczywiście. Będzie mi bardzo miło. No i będę się z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnych moich materiałach. Myślę, że jeszcze tak na koniec, nie wiem, czy następnym zeszytem chyba, który nie przeczytam, będzie chyba następny z tej serii. Jeszcze się zastanowię, ale chyba tak zrobię. Cześć!